Test, test, test. Johnny Test. Raz, dwa. No świetny ciuch, super sprzęt, pora go grzać. Chłopak z kolorową grzywą lubi gazu dać. Królik niedoświadczalny zakochanych sióstr jest. Tak właśnie żyje na co dzień Johnny Test. Ma kumpla psa, co gada, z którym wozi się. Pies pija kawę w dzień i chętnie dobrze zje. Mama siedzi w pracy, biedny ojciec ma stres. Sprząta cały dom, bo rządzi Johnny Test. Dwóch tajniaków też, banda świrów i co tylko chcesz. Małpia twarz, wielki wóz albo inny zwierz. To zwyczajny dzień dla chłopaka jak on. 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 Bo tak wygląda dzień, kiedy żyjesz jak on. I tak wygląda dzień, kiedy chcesz wiedzieć jak ma Johnny Test.
Powrót Johnny'ego X.
Szybciej! Chyba nie chcemy się spóźnić na mega naukową wystawę. Zrobiłam miejsce na półce na wypadek, gdybyście zdobyły pierwszą nagrodę. Znowu? Szukasz buta, kochanie?
Nie, Johnny'ego. Nie mogę go nigdzie znaleźć.
O, widziałam go, jak szedł do laboratorium dziewczynek.
Do laboratorium?
Żeby zrobić dobry sos, który się nadaje do nachosów, znaczy do jedzenia, trzeba wrzucić wszystkie składniki do tego czegoś.
Popraw mnie, jeśli się mylę, Johnny, ale nie sądzę, żeby rozszczepiacz cząsteczek był odpowiedni do robienia sosu.
Ależ jest! Nacisnę tylko ten guzik z napisem uwaga i będziemy mieć sos.
Johnny, wyjdź z laboratorium, bo spóźnimy się na wystawę naukową.
A teraz przedstawiam zwyciężczynię z zeszłego roku, które tak pięknie żują gumę. Susan i Mary Test.
Przestań mnie lizać!
No co ty, jeszcze cały pachniesz tym pysznym sosem.
A oto elektrochromatyczny kocyk.
<laughs> Tutaj nic nie ma! Przegrałyście! Musicie mieć dowód eksperymentu, żeby się zakwalifikować. Tym...
Załamanie światła na tym ultrareflektywnym materiale sprawia, że obiekt pod nim jest niewidoczny.
Znowu wygrałyście!
Nie tak szybko, profesorze! Bo zjawił się Bling Bling, który ma zamiar zdobyć pierwszą nagrodę na tej wystawie. Proszę uprzejmie. Reptokrajacz, olbrzymi krok w genetycznej gadziej zwierzoewolucji.
Wielkie rzeczy, jaszczurka! Buuu!
Super!
Eugene, dyskwalifikuję cię! A. Za brak wpisu na listę i B. Za to, że twój poprzedni genetyczny eksperyment zeżarł mi rękę. A teraz wynocha!
O, pożałuje pan tego.
Wracaj do klatki, ty mała paskudo!
Ratunku, on nas pożre!
Odsunąć się! Powstrzymamy go!
Później, powstrzymamy go później. A teraz...
Chyba mam kłopoty.
Reptokrajacz kraja i pruje, co się tylko da w naszym mieście. Nic mi nie jest.
Poddaj się, reptokrajaczu, nie chcemy cię skrzywdzić.
To nie było miłe.
Tym razem przegiął. Bez paniki, teraz, gdy już dobrze poznaliśmy nieprzyjaciela...
Podejmiemy odpowiednie kroki, żeby pojmać tę cichą bestię i przywrócić absolutny spokój w naszym mieście.
Musicie nam pomóc. Ten drań nie da się złapać.
Nie ma mowy, żebym dotknęła się do czegokolwiek, co stworzył Eugene.
Bling Bling Boy, woli jak się go nazywa Bling Bling Boy, bardzo wyraźnie to podkreślił w zakładzie karnym.
Poza tym, tylko ten, kto stworzył potwora, wie, jak go powstrzymać.
Ja go powstrzymam!
Och, przestań, niby jak to zrobisz?
Łatwizna, bo nadszedł czas na powrót Johnny'ego X! O, i X kundla!
Weź mnie w to nie mieszaj.
Johnny, już nie masz mocy mutanta. Pamiętasz? Zneutralizowałyśmy jego zmutowaną moc, tak?
To my, dobrze pamiętam.
A racja! Zapomnieliśmy o dopalaczach.
Powstrzymamy to kojące zagrożenie społeczeństwa!
Nic z tego! Nie pójdę do centrum tylko po to, żeby się dać pokroić jakiejś durnej jaszczurce. Chcę jeszcze pożyć dla Johnny'ego i...
Przestań gęgać i powiedz, ile kotletów za to będziesz chciał.
Cztery. I chcę nową piłkę.
Zaraz! Masz swoje huraganowe ręce i moc zmiany kształtu też. O, jeszcze jedno. To nasz elektrochromatyczny kocyk pozwoli ci się podkraść do reptokrajacza.
Super! Cześć!
No i po co mu dałaś to wszystko? Jak coś się stanie Johnemu, nie będziemy miały młodszego brata.
O, jakie to słodkie.
Który by testował nasze eksperymenty. Masz rację.
Latasz beznadziejnie. Lepiej mnie znieść do reptokrajacza. Dość tego, reptokrajaczu! Dużo zła wyrządziłeś w tym pięknym mieście. Nadszedł czas, bym cię powstrzymał moimi huraganowymi rękami!
Huraganowe ręce to nie jest twoja najlepsza broń. Załatw go dopalaczem, to się gamoń stopi.
A, ratunku!
Hej! Ty, naostrzony, myślisz, że jesteś dobry, ale mnie nie dogonisz! Hej, patrzcie, jestem prawie puzlem. I się poddajemy!
Aha. Aha. Mam złą i dobrą wiadomość. Dobra to, że Bling Bling Boy zgodził się zdradzić słabą stronę reptokrajacza i sposób na pokonanie go.
A ta zła wiadomość?
Wyśpiewa wszystko, jeśli dostanie buziaka od Susan.
O, w życiu! I nic nie zmieni mojego zdania. No niech będzie. Wiać!
Tak, to mój trzeci pobyt w zakładzie w tym roku, ale z drugiej strony zawiązuję przyjaźnie. Jo, niski, <laughs> mój ziomal. Widzicie?
To robimy interes czy nie?
Jasne! No jak, Susan, gdzie jest mój buziaczek?
Lepiej mieć to już za sobą.
Udało się! Nareszcie dostałem buziaka od słodkiej Susan Test!
Dobra, mów jak powstrzymać reptokrajacza.
O, nie mam pojęcia! Niespodzianka! Widzicie, powiedziałem tak, żeby dostać buziaka od Susan i się udało! Udało się!
Druga niespodzianka? Całowałeś Suzano Bota.
Hmm, cwane, coś czułem, że smakujesz nieco mm, metalicznie.
To jeszcze nie wszystko.
Hej, taki sam kostium mam w domu.
Przepraszam, że stworzyłem reptokrajacza, po prostu chciałem mieć zwierzaka, tak jak najmłodszy z rodziny testów.
Mogłeś pójść do schroniska i wziąć sobie psa.
Tak, ale wolałem coś paskudnego z mnóstwem kaleczących ostrzy i zrobiłem wszystko, co powinien zrobić dobry właściciel zwierzaka. Wsadziłem go do klatki, trzymałem w zamkniętej szafce, rzadko karmiłem i nigdy nie zmieniałem ściółki.
Co? A wziąłeś kiedyś reptokrajacza na spacer, albo do parku, albo kupiłeś mu kawę?
<laughs> No pewnie, że nie! W jego skórze jest ponad milion wirujących ostrzy! Halo? <laughs> W życiu go nikt nie powstrzyma!
Johnny X powstrzyma! Za mną!
Hej, to ten dzieciak w głupim kostiumie i z cudownymi mocami, które są niemal tak destrukcyjne jak reptokrajacz.
Jak ma zamiar powstrzymać reptokrajacza tym razem? Ma jakąś nową moc, czy będzie strzelał płomieniami z tylnej części ciała?
Nie! Wykorzystam to!
Piłkę? Ty chyba żartujesz!
Chodź tu, masz piłeczkę, przynieś! Dobry repciak. A teraz patyk!
Hej, to mój patyk i nie będę się nim dzielić. Rzuć mu go. No już!
Patrzcie, reptokrajacz potrafi wykroić coś dobrego, nie tylko złe rzeczy.
Reptokrajaczu, mój nowo wytresowany zwierzaku, przybywam zabrać cię do domu. Chodź do pana. Wynoszę się! Weźcie go, weźcie go! On się wściekł!
Dobry reptokrajacz, dobry zwierzak.
Och, reptokrajacz jest nawet trochę słodki.
Ta, tylko jak się zajmować krojącym i siekającym zwierzakiem, żeby był szczęśliwy, co?
Ach, nie ma nic przyjemniejszego na świecie niż spotkanie całej rodziny przy stole.
A nie ma nic lepszego na obiad niż naczosy.
Ależ kochanie, przecież nie ma sosu.
Spokojnie, mamo, zaraz będzie. Reptokrajaczu, do roboty!
Niewiarygodne, ta paskuda robi niesamowity sos.
No, gdyby jeszcze potrafił podgrzać kotlet.
O, ja się tym zajmę, tato.
Zaraz wystrzeli! Johnny!
Ponaddźwiękowy Johnny.
Hej, Johnny! Johnny, weź no trochę depnij, chłopaku, bo się spóźnimy na film.
Byle tylko przejechać tę górkę.
O, blisko było.
Muszę mieć nowy, mocniejszy skuter. Inaczej umrę. Patrzcie. O, o, umieram na za słaby skuteritis. O, o.
Ojciec i ja chcieliśmy, żebyś miał najbezpieczniejszy stanik skuterów i dlatego masz ten super beznadziejny ślimaczy skuter.
Ale twój talent aktorski naprawdę zaczyna robić wrażenie.
Johnny, chcesz przetestować nasz nowy, ponaddźwiękowy skuter?
Tak, tak, tak!
Czekaj, gdzie jest haczyk?
Nie ma haczyka.
Kłamiesz!
To tylko zwykły skuter, wyposażony w silnik ponaddźwiękowy.
Nazwę cię Skutyś. Kocham cię, Skutyś.
To demon szybkości, Johnny. Jesteś pewien, że dasz radę?
Ty żartujesz? Nie dałem sobie rady z turboplecakiem?
Nie zupełnie.
A z turboczasowym cofaczem?
Mm-mm.
Dajcie mi Skutysia.
Czekaj. Johnny, pod żadnym pozorem nie wolno ci włączać ustawienia na dziewięć macha. Jeszcze nie jest gotowe do testów, jasne?
Tak, spadam.
<laughs> Za ile minut Johnny włączy dziewięć macha? Za dwie, góra trzy minuty.
Panie i panowie, proszę podziwiać, jak Johnny Test przeskoczy na swoim ponaddźwiękowym skuterze przez trzynaście wielkich ciężarówek! Kapitanie, mamy zezwolenie na skok?
Nie, i pamiętaj, że twoja siostra zabroniła ci włączać dziewiątego macha.
Jasne.
I po co ja się przejmuję?
Ej, dzieciaki! Żadnych niebezpiecznych skoków na terenie szkoły!
No to jazda!
Kochanie, kablówka się zepsuła!
O, dziwne, ale super.
Nasze miasto wygląda co najmniej jak po jakiejś apokalipsie.
Proszę przeczytać, proszę przeczytać. Chcecie kupić dzisiejsze wydanie gazety? Dziesięć lat później wspominamy globalne elektromagnetyczne odbicie, po którym nastąpiła zagłada miasta. Johnny Test i jego paskudny pies wciąż na wolności.
Co? Nie jesteś wcale paskudny.
Johnny, nic nie chwytasz? Przenieśliśmy się do przyszłości, zniszczyliśmy świat i teraz jesteśmy poszukiwani!
Że co?
To oni! Przez nich nasze miasto wygląda jak wygląda!
Jesteś mądry, o co tu chodzi?
E, o ile dobrze rozumiem, przebiliśmy kontinuum czasoprzestrzeni i wpakowaliśmy świnioszycę w alternatywną przyszłość zawierającą pyliste krajobrazy i zmuszającą ludzi do ubierania się totalnie bez gustu.
Nie ruszać się!
A teraz proponuję wskoczyć na skuter!
Trzymaj się!
Znów to samo!
Kochanie, ściana nam się znów zepsuła!
A? Świetnie, jesteśmy jeszcze bardziej w przyszłości.
I dobrze, przynajmniej wiadomo, że pustynia wyszła na ludzi.
Masz rację. Hej, może już nie jesteśmy tak ostro poszukiwani.
Poszukiwani, poszukiwani, poszukiwani.
Myliliśmy się.
Myliliśmy się.
Johnny Test, zejdź ze skutera i podnieś Ręce w górę!
Ja chciałem tylko trochę szybciej jeździć. To wina moich sióstr. Kazały mi!
Zejdź ze skutera!
Gdybym mógł się cofnąć w czasie, to wtedy bym...
Johnny, tak jest! Nie gadaj, tylko wrzuć wsteczny!
Dobra. Jadąc do tyłu, na pewno cofniemy się w czasie. No, to teraz do tyłu!
Stać, stać!
Widziałeś? Wróciliśmy! Do przyszłości.
O, super! Gliny się zupgrade'owały.
Johnny Test i paskudny pies, ręce do góry.
Wcale nie jest paskudny, jasne? Skutyś! Nie ma go!
A, wiejemy! Niech ja tylko dorwę te twoje siostry!
Witam was, futurystyczny osoboznajdowacz. Znajdę każdego, znajdę każdego, znajdę każdego.
Moje siostry pomogą nam wrócić, a potem zemszczę się krwawo.
Susan i Mary Test, szalone badaczki obecnie przebywające w Świnioszyckim Domu Opieki pod szczególnym nadzorem.
Uuu, super! Jak wejdziemy do domu opieki pod szczególnym nadzorem?
Tak, chciałem odwiedzić przyjaciółki Susan i Mary Test.
A, one nie mają przyjaciół. Cały czas bredzą coś o kimś, kto nazywa się Jill. Jill, Jill, Jill.
Tak, <clears throat> to ja. Jestem Jill. Jestem przystojny.
Trzecie drzwi na lewo.
Trwa pościg za dwoma osobnikami z przeszłości, Johnnym Testem i jego paskudnym psem.
Nie jestem paskudnym psem!
To oni! To John Test i jego paskudny pies!
Jill?
Wy! To wasza wina! Przez was jesteśmy najbardziej poszukiwanymi osobnikami na świecie!
Miło cię widzieć, Johnny! Mogłaś odmówić testowania skutera. Nie zmuszałyśmy cię.
Wszystko wasza wina. On tylko chciał mieć szybszy skuter. Wy mu go dałyście, co się skończyło destrukcją naszego miasta.
To było głupie zagranie, niedojrzałe.
Johnny Test, wiemy, że tam jesteś. Wyjdź z podniesionymi rękami.
Ja przecież tylko przejechałem się skuterem!
Ale przebiłeś kontinuum czasoprzestrzenne, czyli w skrócie zrobiłeś wielkie zamieszanie. Oni tylko chcą cię zatrzymać, zamknąć cię na dobre, zanim narobisz większego bigosu. O, o!
Jak wrócić do domu, do przeszłości, kiedy nie byłyście stare i ohydnie pomarszczone?
Musimy się dostać do laboratorium.
Laboratorium? Ale skuter został zniszczony, a my jesteśmy otoczeni przez policję. Chyba że macie plan.
Modyfikujemy twój ślimaczy skuter i wrócisz do przeszłości.
Oni nas doganiają!
Nie dogonią!
Skąd macie turbohiperdźwiękowe fotele na kółkach?
Zbudowałyśmy na zajęcia!
To nasz stary dom! I nasz stary tata! Wasze laboratorium. Rany, parę eksperymentów się tutaj przetestowało. Dobre czasy. Dobre czasy.
Tyranie, jesteście otoczeni!
Johnny, nie pora teraz na wspomnienia z dawnej przeszłości.
Kochanie, holograficzne obrazy znowu się u nas zepsuły.
Po prostu muszę zamocować silnik do skutera tyłem, żeby odwrócić upływ czasu. Ostatnimi czasy wyjątkowo szybko się męczy. Naprzód, Johnny! Naprzód!
Ojciec i ja chcieliśmy, żebyś miał najbezpieczniejszy stanik skuterów i dlatego masz ten super beznadziejny ślimaczy skuter.
Ale twój talent aktorski naprawdę zaczyna robić wrażenie.
Johnny, chcesz przetestować nasz nowy, ponaddźwiękowy skuter?
Eee, nie.
Nie? Ale jest naprawdę super i ma włącznik szybkości do dziewięciu macha. Wszyscy w okolicy będą ci zazdrościć.
Chłopak powiedział nie.
A może potrzebujesz czasu, żeby to przemyśleć?
Och, mieliśmy już czas, żeby to przemyśleć. Mnóstwo czasu. I zostanę przy moim super beznadziejnym ślimaczym skuterze. I tyle.
Czasem nie mogę rozgryźć tego chłopaka i paskudnego psa.
Nie jestem paskudnym psem!